Witajcie kochani, z tej strony Wasza Aleksandra i poczułam potrzebę zrobienia takiego krótkiego filmiku w formie poradnika na temat przyciągania do naszego życia pieniędzy, ponieważ bardzo wiele pytań spośród pytań, które do mnie piszecie, zadajecie i tak naprawdę nie do mnie, a do kart, poza miłością najczęściej jest to motyw finansów, spraw materialnych. I już parę razy wspominałam, że tak naprawdę pytanie w stylu, czy w tym roku będę więcej zarabiać, albo czy uda mi się spłacić długi, to są pytania zamykające, bo na nie zawsze będzie odpowiedź tak lub nie. I tak naprawdę powinno się bardziej skupić nasze myślenie i nasze działanie na tym, jak zrobić, żeby to stało się rzeczywistością, żeby to się udało, żeby to się zamanifestowało w naszym życiu, ponieważ możliwości i szanse zawsze są. W otaczającym nas świecie, we wszechświecie jest pełne pole możliwości, tylko w zależności od tego, jakby czym emanujemy, przyciągamy odpowiednie zdarzenia. Także w tym filmiku chciałabym Wam tak pokrótce przedstawić jakby przede wszystkim to, jaki powinien być sposób myślenia i co trzeba zrobić, żeby zacząć odczuwać satysfakcję materialną. I najważniejszą sprawą jest przede wszystkim to, że jak mówi prawo przyciągania, jeżeli nic nie wiecie na temat prawa przyciągania, to można sobie o tym poczytać, aczkolwiek jest wiele takich okrojonych w internecie jakby interpretacji tego. Ale ogólnie prawo przyciągania mówi o tym, że przyciągasz to, czym emanujesz. Jeżeli emanujesz energią braku, przyciągniesz do swojego życia jeszcze większy brak. Co to znaczy emanować energią braku? Jeżeli twoje myśli kształtują się na przykład w sposób taki: znowu nie starczy mi do ostatniego, znowu zabraknie mi na jakąś ratę kredytu. O Boże, jak mam sprawić, żeby starczyło na wszystkie opłaty? Znowu nie mogę sobie na nic pozwolić. Generalnie tak jakby myślenie cały czas o niedoborach, o brakach przyciąga jeszcze większy brak. I jeżeli jesteśmy w takiej energii, to choćbyś próbował tysiące rytuałów, marne są szanse, że one podziałają. Najważniejszą rzeczą jest przetransformować swój sposób myślenia. Zacząć nadawać na częstotliwości obfitości, na częstotliwości dostatku. To jest podstawowa, fundamentalna zasada. Wtedy zaczną się zmiany, zaczną przychodzić te pieniądze. To nie oznacza, że nagle z dnia na dzień wygrasz milion w totka albo dostaniesz spadek od ciotki ze Stanów. Nie, ale pomału zacznie się ta energia zmieniać.
Przepraszam Was, ale dzisiaj dosyć dużo mówiłam, zasycha mi w gardle, więc będę się wspierać herbatą. Także najważniejsze jest przekształtowanie, przetransformowanie swojego sposobu myślenia. I to w sumie jest najtrudniejsze, bo bardzo często myślimy automatycznie. Nie skupiamy się nawet nad tym, jak myślimy. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak myślimy. I tu włącza się temat uważności, żeby zacząć wyłapywać nasz sposób myślenia i najpierw to będzie tak naprawdę obarczone lekkim wysiłkiem, żeby nauczyć się inaczej formułować swoje myśli. Aby zacząć doświadczać manifestacji dostatku, trzeba czuć energię tego dostatku w sobie. I to sprawi, że rozpocznie się cały proces stwarzania przez wszechświat, przez otoczenie okoliczności, w których zaczniecie ten dostatek doświadczać. Także najważniejsze jest pozbyć się uczucia braku, pozbyć się niedoborowości. I taka jedna z sztuczek, w cudzysłowie, którą uwielbiam i która naprawdę działa, bo sprawdziłam ją wielokrotnie na sobie, zarówno w pozytywnym, jak i w negatywnym znaczeniu, odnośnie tego właśnie takiego poczucia niedostatku, poczucia braku. Jeżeli idziesz na zakupy i na przykład widzisz coś w sklepie, co ci się spodobało, nie wiem, bluzkę, sukienkę, zegarek, cokolwiek i poczułaś, poczułeś, że chcesz to mieć. I już pomijając wybór, kupić czy nie kupić, ale jeżeli decyzja zapadła, że tak kupić, broń Boże, nigdy nie rób takiego zakupu z poczuciem żalu, z wyrzutami sumienia, z myślami w stylu nie stać mnie, nie powinnam sobie na to pozwolić, jak to kupię, to braknie mi na coś innego. Zawsze wtedy wszechświat dorzuci ci jakąś sytuację, jakieś wydarzenie, które to potwierdzi. Wydarzy się coś, co wygeneruje dodatkowy jakiś niespodziewany na przykład wydatek. A w momencie, gdy kupisz sobie coś i pomyślisz sobie, kupuję to z zadowoleniem, bez żadnych wyrzutów sumienia, cieszę się, że sobie to kupiłam, zasługuję na to. To, że pozwoliłam sobie na ten zakup, sprawi, że będę miała jeszcze więcej możliwości zrobienia sobie przyjemności. Uwierzcie mi, to działa. Wiele razy było tak, że z logicznego punktu widzenia nie powinnam sobie pozwolić na coś, na kupno czegoś, ale poczułam na przykład jakąś chęć, zobaczyłam coś, co od dawna chciałam. Wielokrotnie tak było na przykład z książkami lub z kartami do tarota. Tak, jestem maniaczką wyszukiwania nowych talii, które chcę.
I w momencie, kiedy kupuję i myślę sobie, super, jestem szczęśliwa, że to kupiłam, zasługuję na to i ta moja radość z tego zakupu przyciągnie jeszcze więcej możliwości odczuwania obfitości w życiu. I najczęściej było tak, że czasem na drugi dzień, czasem parę dni później nagle pojawiała się jakaś niespodziewana sytuacja, której efektem był przypływ gotówki, albo dostawałam jakiś prezent drogocenny, coś niespodziewanego, co można było przełożyć na jakąś wartość materialną. Także pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. Trzeba również pamiętać o tym, że ważna jest stabilizacja finansowa, ale mało kto z nas w dzisiejszych czasach ją ma, ale chodzi tu o to poczucie tej stabilizacji. Żebyśmy nawet mając długi, mając nawet trudną sytuację, starali się myśleć w ten sposób, że żyję, mam co jeść, jakoś ciągle ten koniec z końcem jest stabilnie, a będzie jeszcze lepiej. Najgorsze, co możecie dla siebie zrobić, to jest dołowanie się, czarnowictwo, ciągłe rozpamiętywanie, na to mnie nie stać, na to mnie nie stać, tu muszę zapłacić, tu muszę wydać, skąd brać pieniądze, skąd brać pieniądze, jak ich mam tak mało. To jest najgorsze, co możecie zrobić. Przede wszystkim nie wolno się też zamykać jakby na drogi, którymi ten dostatek może do Was przyjść. I tego bardzo szeroko uczy technika tak zwanego dwupunktu. Ogólnie prawa manifestacji, że nie powinniśmy się zamykać jakby na sposób realizacji naszego celu. Mamy intencję, coś chcemy do naszego życia przyciągnąć i nie powinno nas tak naprawdę interesować, w jaki sposób to się stanie. Poza jednym wyjątkiem, aby to służyło jak najlepszemu, jak najwyższemu dobru. To nie może jakby być w nieetyczny, w zły sposób wykonane. Nie może się to w taki sposób wydarzyć, ale zakładając na przykład, że jak wygram w totka, to spłacę wszystkie swoje długi. I w tym momencie zamykasz wszechświatowi pole działania, ponieważ jedyną opcją jakby, jaką przyjmujesz do wiadomości na pojawienie się pieniędzy w twoim życiu, jest wygrana w totka. A gdy pomyślisz, jak pojawi się w moim życiu taka i taka kwota, to spłacę wszystkie swoje należności. I w tym momencie wszechświat ma pełne pole manewru, a czasem nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jakimi sytuacjami takie rzeczy mogą się wydarzyć. Także dajemy wszechświatowi, dajemy otoczeniu pełne pole możliwości do zamanifestowania naszej intencji. I to jest bardzo ważne, bo dostatek, tak samo jak miłość, tak samo jak wszystko inne, może przyjść do nas wieloma różnymi drogami, których często nawet po prostu nie bierzemy pod uwagę. Co jest jeszcze bardzo ważne? Przede wszystkim szacunek do pieniądza.
Powinniśmy mieć zdrowe podejście do pieniądza, okazywać pieniądzom szacunek. I nie ma to znaczenia, czy to jest jeden grosz, czy to jest banknot 100-złotowy. Pieniądz to pieniądz. I powinniśmy okazywać mu szacunek. Powinniśmy zapraszać pieniądze do swojego życia, ponieważ pieniądze są środkiem przekazu energetycznego. To jest narzędzie, dzięki któremu możemy realizować swoje cele. Nie powinniśmy ich traktować jako coś złego, tylko to jest nasze narzędzie. I nie mówmy zdrobniale pieniążki, grosiczki, złotóweczki, bo zmniejszamy ich jakby wartość energetyczną. To jest pieniądz, to jest złotówka, to jest grosz. To nie jest stóweczka, tylko to jest stówa. Nie zmniejszajmy ich tak jakby wartości. Kolejnym krokiem jest to, aby wbrew temu, jakby pomimo tego, w jakiej znajdujemy się sytuacji, starać się mimo wszystko okazywać swoją hojność w takim stopniu, na jaki możemy sobie to pozwolić. Ale hojność to nie jest rozrzutność. Hojność to jest przede wszystkim docenianie tego, co się ma i dzielenie się tym, czym można się podzielić oraz wyrażanie wdzięczności. Ważne jest, by czerpać przyjemność z obdarowywania, bo wtedy emanujemy energią tej hojności i jesteśmy w stanie szybciej przyciągnąć obfitość do siebie, ponieważ to, co wysyłamy, wraca do nas ze zdwojoną siłą. Pieniądze, tak jak mówiłam, są środkiem wymiany energetycznej, dlatego lubią być w ruchu. Im więcej, co się niektórym może wydawać absurdalne, im więcej tych pieniędzy się wydaje, tak naprawdę tym więcej ich mamy. Jeżeli czujecie jakiś przestój, jakąś stagnację w kwestii pieniędzy, puśćcie je dalej, puśćcie je w obieg. Zrobicie wtedy miejsce na kolejne przepływy. Ważne jest też to, taka kolejna sztuczka a propos tego wydawania bez żalu, a wydawania z radością i z wdzięcznością. Kolejną sztuczką jest, że za każdym razem płacąc zakupy i nie ma znaczenia, czy płacisz gotówką, czy płacisz kartą, czy robisz przelew, myśl sobie formułkę, możesz sobie ułożyć ją sam, sama, ale myśl sobie formułkę w stylu: wysyłam was w świat, a wy wracacie do mnie podwojone. Czyli na przykład płacisz za, nie wiem, zakupy spożywcze i nie musisz tego mówić do pani ekspedientki, ale myślisz sobie, wysyłam was w świat, a wy wracajcie do mnie w podwojonej ilości.
To jest banalna rzecz, aczkolwiek pokazuje, jak ciężko nam jest wdrożyć jakąkolwiek zmianę, bo to jest banalna zmiana. To chodzi tylko o to, żeby pomyśleć sobie jedną konkretną rzecz w czasie płacenia. Także to warto jest wcielić w życie. Tak samo przetransformowanie takiego myślokształtu, że zbieramy na czarną godzinę. To jest jedna z okropniejszych rzeczy, którą sobie robimy, bo myśląc w ten sposób, że zbieramy coś na czarną godzinę, przyciągamy do siebie wszelkie sytuacje, które mogą być tą czarną godziną, czyli nie wiem, może nam się ciągle psuć samochód, sprzęty w domu, generalnie mogą się wydarzać sytuacje, które będą wymagały zrealizowania naszego życzenia, ponieważ myśląc, że za każdym razem, gdy na przykład odkładasz sobie na konto oszczędnościowe, czy do skarbonki, czy do skarpetki, myśląc o tym, że odkładam sobie tu na czarną godzinę, wysyłasz intencję we wszechświat. Odkładam sobie pieniądze na czarną godzinę, więc czarna godzina najprawdopodobniej w dosyć krótkim czasie się zmanifestuje. Zbieramy pieniądze na konkretny cel, który jest pozytywnie sformułowany. Zbieram pieniądze na wakacje. Odkładam pieniądze na nowe perfumy. Odkładam pieniądze na złoty cel. Cokolwiek, co kojarzy Wam się z czymś przyjemnym, miłym i dostatnim. Kolejną rzeczą jest to, żeby te wszystkie jakby zasady prawa przyciągania aktywować. To nie chodzi tylko o to, żeby je znać w teorii, ale żeby to wszystko właśnie razem spójnie aktywować. Można to wszystko wesprzeć jeszcze wizualizacją, bo wizualizacja ma naprawdę potężną moc i te wszystkie działania połączone razem sprawią, że to prawo przyciągania zacznie do ciebie działać, bo będziesz emanował właśnie tą energią. Możesz sobie robić na przykład coś takiego, że codziennie rano po przebudzeniu lub przed zaśnięciem możesz w myślach wyobrażać sobie, jak wydajesz pieniądze na przyjemności, na przykład na wspaniałe rzeczy, na które sobie na ten moment nie możesz pozwolić. I nie myśleć o tym właśnie w kontekście, o nie mogę sobie na to pozwolić, tylko wyobrażaj sobie, jak czujesz tą radość, jak czujesz tą stabilność i spokój i bezpieczeństwo, mimo że wydajesz jakąś dużą kwotę pieniędzy. Wyobrażaj sobie to, jakbyś dokładnie w tej sytuacji brał udział i uczestniczył.
Większość z Was pewnie wie, że myśli kreują rzeczywistość, że to, co powstaje w naszej głowie, tak naprawdę manifestuje się na planie fizycznym. I aby żyć w dostatku, aby żyć w obfitości, trzeba przetransformować swoje myśli. Trzeba umieć dziękować, trzeba odczuwać wdzięczność, trzeba umieć być hojnym, bo zauważcie, że bogaci ludzie nie mają żadnego problemu ani z dawaniem, takim czasem właśnie z naszej perspektywy tych mniej bogatych postrzeganym jako rozrzutne, ale przede wszystkim nie mają żadnego problemu z otrzymywaniem. Nie czują się skrępowani, gdy ktoś ich czymś obdarowuje. Cieszą się i przyjmują to jako coś, co jest oczywiste, bo im się to należy. Także kochajcie siebie, wypracowujcie w sobie te myśli, dbajcie o swoje wysokie wibracje, czyli dobry nastrój i to pozytywne myślenie, bo od tego bardzo wiele zależy. To jest tak jakby początek zmiany tego waszego życia na planie materialnym. Dużą rolę odgrywają też afirmacje, bo jest to taki trening dla podświadomości, który przyzwyczaja nas, właśnie oswaja nas z tym stanem poczucia dostatku i obfitości. Afirmacje można poszukać gotowych, można ułożyć sobie samemu. To są wszelkie zdania, wszelkiego rodzaju zdania, które brzmią w pozytywnym wydźwięku, jak na przykład od teraz pieniądze przychodzą do mnie z łatwością i lekkością. Im więcej wydaję, tym więcej dostaję pieniędzy w zamian. Jestem otwarty na dostatek i obfitość finansową. Zaznaczajcie obfitość finansową, ponieważ wszechświat czasami bierze dosłownie do siebie nasze intencje, więc tutaj, jeżeli powiemy jestem otwarty, otwarta na obfitość, ona może się manifestować w każdy sposób. I możliwe, że trzeba będzie potem szybko przejść na przykład na dietę. A to tak z przymrużeniem oka. Jeżeli na przykład prowadzicie swój biznes, możecie sobie manifestować to, co robię, cieszę się zainteresowaniem u klientów, a oni chętnie i hojnie za to płacą. Jestem jak magnes przyciągający pieniądze, itp., itp. Są oczywiście też rytuały na bogactwo. I to nie są żadne skomplikowane rzeczy, zaraz Wam o nich opowiem. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, co możecie podejrzeć na kanale na YouTubie Cedrowych Wzgórz, Cedrowe Wzgórza. Tam jest filmik, jak zrobić woreczek Mojo. Pisze się przez J, Mojo. I tu również z autopsji zrobiłam, dwa razy robiłam woreczek. Za pierwszym razem w trakcie robienia dostałam Olbrzymie zlecenie, olbrzymie w sensie na naprawdę wtedy dla mnie bardzo duże pieniądze, bo w trakcie robienia tego woreczka już sobie wyobrażałam i czułam tą radość i czułam, jak to już działa i jak to wszystko ze mną rezonuje. I dokładnie w tym czasie dostałam telefon i dostałam piękne zamówienie. A kolejny raz po długim, długim czasie zrobiłam sobie nowy, odświeżyłam go, włożyłam do środka troszkę inaczej sformułowaną intencję i minęło parę dni i to nie było takie spektakularne wow, ale cały czas, cały czas było widać te efekty. Także polecam zrobienie sobie woreczka Mojo. Polecam na pewno też rytuał, o którym mówi na kanale Akademia Ducha Wiedźma Ania. Tam jest rytuał, który dla osób mało systematycznych może być troszkę uciążliwy, bo polega na tym, że codziennie rano trzeba wypić napój określony przez nią lub ułożony, że tak powiem, przepis przez samego siebie i wypowiedzieć konkretne życzenia, intencje. Powiem szczerze, ja z moją niesystematycznością i słomianym zapałem ogarniałam go bardzo krótko, z moim nieregularnym trybem życia przede wszystkim, ale jest warty uwagi. I z takich rzeczy bardziej przyziemnych, które możecie bez żadnego tak naprawdę przygotowania robić, to, tak jak powiedziałam, wydając pieniądze formułujecie sobie to zdanie, kupujecie sobie coś dla siebie nieplanowanego, nieprzewidzianego jakby w podstawowych zakupach i kupujecie to bez żalu, z radością i z poczuciem, że i tak przyjdzie do Was z nawiązką za ten wydatek. Ale jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Gdy widzicie na drodze, na chodniku jakiś pieniążek, grosz, inną monetę, nieważne jaką, widzicie pieniądz, podnosicie go i możecie stworzyć mu szkatułkę, czy jakąś ładną misę, kielich, coś, co kojarzy Wam się z bogactwem, z dostatkiem, z przepychem. Przeznaczacie jakiś taki pojemnik na nie i wrzucacie tam tego pieniążka z taką czułością, z taką troską, z takim zaopiekowaniem i też mówicie, ja się tobą zaopiekuję, a ty przyślesz do mnie swoich braci, można to sformułować jakkolwiek, a ty przyślesz do mnie jeszcze więcej pieniędzy. Można wesprzeć się również noszeniem runy i w kwestiach finansowych kolorami bogactwa są kolor zielony i złoty przede wszystkim, więc można sobie zrobić runę Jera.
Ja na przykład mam takie runy maleńkie, które bez problemu da się nosić przy sobie. Już sekundkę, zaraz Wam je pokażę. I one są właśnie zielone. Akurat moje chyba mają srebrny, zielono-srebrne są. Moment, moment, moment. A moje runki się gdzieś nie w tym pudełeczku są, w którym patrzę. Zrobiłam je na sztywniejszym kartoniku. Pokolorowałam je własnoręcznie. I tak naprawdę chodzi tu o to, żeby to było właśnie własnoręcznie zrobione w takim miłym nastroju. Można sobie włączyć świecę, można sobie włączyć jakieś kadzidło, myśleć przede wszystkim o tym w czasie robienia takiej runki, o przyciąganiu tych pieniędzy, wyobrażać sobie, jak one do nas przychodzą. Już Wam pokażę. To jest taka runka, maleńka. Z tyłu jest srebrnym sprayem psiknięta, może być srebrny, może być złoty. Jest zielona, a symbol jest narysowany złotą kredką. Nie ma tu w tym żadnej filozofii. Także z takiego czegoś można korzystać. Dlaczego runa Jera? Ano dlatego, że to jest runa, która zwiastuje nagrodę, sukces, dostatek, sprzyjające wydarzenia, sprzyjające chwile. Jest to runa, która mówi o tym, że przyjdzie do nas nagroda za nasze działanie, że możemy oczekiwać dostatku i dobrobytu materialnego. Także jest ona idealna do tego. Można też sobie zrobić skrypt runiczny. Tutaj mogę Was skierować do mojego filmu na temat skryptów runicznych, które robię. Skrypt runiczny może być sformułowany na wszelkie intencje, na spłatę kredytów, na sprzedaż domu, samochodu i wiele, wiele innych intencji związanych z pieniędzmi i z dostatkiem. Można też zrobić sobie najlepiej po nowiu i najlepiej w czwartek, ponieważ czwartek jest w magii, w rytualistyce dniem przypisanym bogactwu, ponieważ jest to dzień, w którym robi się właśnie rytuały bogactwa. Także na przykład w czwartek po nowiu można sobie wziąć zieloną świecę lub złotą świecę. Napisać sobie można na kartce intencje zielonym lub złotym, na przykład tuszem.
Zapalić trzeba tą świecę, wkładając pod nią banknot, im większy nominał, tym lepiej, i pozwolić tej świecy wypalić się do końca, ale pod sam koniec spalić tą karteczkę z intencją, myśląc o tym, że idzie teraz w świat, energia z tej intencji napisanej na kartce wraz z płomieniem, z dymem świecy idzie w świat i wraca, manifestując się tym, czego właśnie chcemy. Można wykorzystać w rytuałach wszystko to, co kojarzy nam się z bogactwem i z obfitością. Czyli szafran, który od zawsze postrzegany jest jako najdroższa przyprawa świata, cynamon, mleko i miód, bo kraina mlekiem i miodem płynąca. Z olejków eterycznych wiem, że jest olejek mleka i miodu, także można zrobić sobie taką miksturę własną, symbolizującą bogactwo, a można po prostu wziąć olejek właśnie mleko i miód lub olejek z mięty lub bergamotki i namaścić, wetrzeć w kartę do bankomatu, waszą kartę płatniczą lub wnętrze waszego portfela. I wtedy też pieniądze zaczną bardziej do Was przychodzić i można to robić w każdy czwartek raz w miesiącu. Myślę, że to tyle z moich wskazówek. Mam nadzieję, że ta wiedza będzie dla Was interesująca, że będzie to dla Was przydatne, że wcielicie to w życie, wykorzystacie. Będę bardzo wdzięczna za jakiś czas, za komentarze, co wdrożyliście i co, jak działa, jak się już manifestuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam obfitości i dostatku. Aleksandra.